Oskar Somerfeld przed 10. galą Gladiators Arena, witam.
Witam wszystkich.
Widziałem, że darowałeś swojemu rywalowi powiedzmy te 5 gramów. To mogło być po prostu jakaś tam dekalibracja wagi, ale już na ważeniu nie darowałeś mu ewidentnie.
Nie no, wiem, jak jest to ze zbijaniem wagi. Każdemu ciężko jest zbić te już ostatnie kilogramy i nie chciałem już go męczyć, żeby miał siły na jutro.
Właśnie bardzo często taka kwestia jest podejmowana, jako że jesteś zawodnikiem, który mieszka w Niemczech na stałe, rozumiem. Bardziej kiedy walczysz, reprezentujesz Polskę czy Niemcy?
Oczywiście zawsze Polskę reprezentuję.
Okej, ale właśnie dzisiaj ty i twój kolega klubowy walczycie, można powiedzieć, prawie z miejscowymi zawodnikami.
Tak?
No można powiedzieć, że chyba jesteście w takiej, znaczy oni są jakby w przewadze tej, czy to ciebie jakoś tak motywuje, jeżeli chodzi o właśnie takie...
Dlatego wychodzę z orzełkiem na sercu.
Mhm. Niedawno miałeś pierwszą porażkę.
Tak.
Jesteś zawodnikiem, który bardzo często walczy za granicą, mieszkasz za granicą. Czy wychodzi z założenia, że właśnie bramka na wyjeździe liczy się podwójnie? Znaczy tu walczysz u siebie, ale często walczysz za granicą.
Walczył u siebie, dokładnie.
Niedługo znowu walczysz w Anglii.
Nie no, nie wiem. Spodobała mi się propozycja po prostu i chciałem też zawalczyć w Polsce. Wcześniej próbowałem dla innej federacji zawalczyć, ale nie dostałem odpowiedzi. Tu z tej strony dostałem fajną propozycję. Wydaje mi się, że dla Łukasza i dla mnie to jest bardzo, bardzo dobra walka, bo ja i on jesteśmy po porażce na jednej z większych organizacji. On dla największej organizacji w Niemczech, ja dla BAMY, dla największej organizacji w Anglii.
No właśnie i wiem, że miałeś mieć już walkę mniej więcej w tym terminie, ale ponieważ ona się przesunęła, będziesz walczył w późniejszym terminie. Powiedz, od ilu jesteś już w treningu?
Ogólnie jestem trochę za długo w treningu. Miałem walczyć bodajże w lipcu albo w sierpniu na BAMie, ale organizator do mnie napisał, że przekłada galę, moją walkę na wrzesień, październik. No i w sumie byłem już w treningu i chciałem sobie po prostu jakąś inną walkę na ten czas zorganizować i stąd ta walka tutaj w Pyrzycach.
Mhm. Śledziłeś ostatnio, powiedzmy, sukcesy ostatnich dni polskich zawodników za granicą, mam na myśli UFC, Anna Jędrzejczyk, Daniel Omielańczuk dzisiaj w nocy.
Dokładnie.
To są takie kwestie, które ciebie motywują jako zawodnika?
Pewnie, zawsze, zawsze. Jeżeli Polak dokonuje czegoś wielkiego, to zawsze jest dla mnie motywujące.
W takim razie życzę jutro motywującego pojedynku i powodzenia.
Nie, dziękuję.